Siema widzowie, tutaj Wexter i znów powróciliśmy do Minecrafta i dziękuję wam bardzo za sto subskrybentów, nawet tam chyba więcej już niż sto. I dzisiaj z okazji tego chcę wam zaprezentować cheaty z bardzo fajnym koffingiem. Znaczy ja nie cheatuję ciągle, tylko tak wiecie, żeby nie na odcinek albo coś. I no, będziemy sobie, tutaj jesteśmy teraz na rapach kropka p l, bo to jest najbardziej taki serwer z, nie wiem, takim, do tych cheatów i do tego koffingu, jak zaraz zobaczycie sami. Jak będzie tam, albo dobra, to już pod koniec tam wam powiem wszystko. Jak widzicie, tutaj mamy wszystko prawie, że one nie są ani płatne, ani nic. Tutaj może nawet scaffold będzie działać, czekajcie. Pyk. Nie, coś dziwnie mi skacze. Ogarniam to, ale dobra. O. Ale widzicie? Scaffold normalnie idzie. To nam automatycznie skacze i scaffold idzie. To jest bardzo fajna opcja. Lubię jej używać. Nie będę kłamać. Jak widzicie, tutaj mamy duży pole do widzów. Znaczy tak nie ma już beda, tak. No i tutaj mamy też kill aurę. Elytra target mamy, czyli tego komara. O, jeden spadł. Ale jest logiczny. No i tutaj fajnie wszystko działa. Autototem mamy. Tak. Tutaj będzie duża prezentacja z tego, bo jest co robić na tych autocheatach. I może nawet no i nagram tutorial, dam wam ten. Yy, jak, yy, przepraszam, jak to się mówi, yy, koffing z Discordem, gdzie bardzo, jest bardzo fajny właściciel, gdzie wszystko pyka i jak widzicie działa i się starał z tymi koffingami. A ten koffing to jest akurat taki bardziej mój, ale on ma bardzo dużo tych koffingów na komara, że to możecie sobie na Anarchię G G dać. I ja to mam, mam Avasta i to nie jest żaden w ogóle wirus ani nic, wszystko tak jest trochę bez, nie wiem jak to się mówi, ale wszystko pyka. O, jak widzicie teraz nawet.
Ulepszamy sobie zbroję. Jak się jak bijecie, to to tak bardziej on lata na boki, tak? Zobacz, mój brat też mu go zrobiłem, bo no nie wiem, po prostu tak, wiecie. For fun, pod odcinki, mojego brata teraz nie ma. Bo w sumie często nie ma, ale... I to jest właśnie, bo, bo jak ostatnio sprawdzałem, to takie po prostu budujące się, to strasznie może cofać was, a tutaj jak widzicie, no wszystko pyka. Nie wiem, jak to ugasić, bo to przez, nad tym trzeba przeskakiwać. I to jest jeden taki wielki minus. Beda ubuduję. Znaczy, bo pokażę tak. Z Bedwarsów, z jakichś tam jeszcze serwerów. I oczywiście jak chcecie sobie nawet na tym, nie wiem, cheacie pozarabiać pieniążki, to sobie na CraftCube'a tego wchodzicie i tam macie bardzo dużo. Nie mówię, że CraftCube jest zły, nie? Ale po prostu tam można sobie pocheatować. Nie ma nic takiego dobrego antycheata. Że odpalacie sobie nukera, speedmina i możecie sobie robić co chcecie, tak w sumie. Ja jeszcze raz dziękuję za to sto subów, bo dużo starań było, nie? Tylko że czasami niestety nie mogłem nagrywać, bo były małe problemy. Ale już coraz mniej jest ich chyba. Tak, lepszy humor mam, tak, już za niedługo wakacje. To wiecie. Możecie napisać w komentarzu, jaka wam średnia z matematyki wychodzi. Tak. No i nie wiem. I sobie obudujemy szybko beda. Oj, oj. To będzie słaby punkt łóżka. <laughs> Więc tak. I właśnie patrzcie. Na przykład tutaj jest, tutaj jest tak, chopie normalnie, tak? Zrobię tak i od razu kilof mi wyjmuje i chowa się. To jest też bardzo fajne. A z biciem jest tak samo. I jak będziecie mieli już tego, jak zrobię ten tutorial, to jak będzie, wyślę wam ten coughing, to wam albo dobra, tam wszystko wam pokażę na wyżej. Bo pod shiftem, patrzcie, kill aura, pisze aura, jest włączona, i shift i elytra target jest odpalona i to też jest fajne bardzo. To na box P V P mi się przydaje i to bardzo. Na przykład na anarchii, ale na anarchii teraz jest lepszy antycheat. To wiecie, trochę dupa Achillesa. O ile się wystraszyłem. A kurczę, ja aurę odpaliłem zamiast wyłączyć scaffolda. No jak widzicie, wszystko działa tutaj tak, bez zarzuceń żadnych.
Mądry człowiek. Jak pamiętacie, ja lubiłem grać na anarchii bardzo. I to bardzo w sumie. A widzicie, nawet diamentowy z nami nie wygrywa. Więc to jest fajne. Tutaj w tym cheacie wszystko jest fajne, nie wiem. Thunder jest teraz najbardziej znanym takim, który po prostu, ja mam go bez zawirusowania i wszystko pyka. I chciałam wam tylko powiedzieć, żebyście nie klikali w żadne takie linki, jak wam ktoś wyśle, bo ostatnio taki link został mi wysłany do tekstur packa, a się okazało, że to był jakiś, nie wiem, co wyświetlało mi. Musiałem resetować co chwilę kompa i no było przesranie, nie? Ale już wszystko jest dobrze, na całe szczęście. A jak nie macie po prostu pewności z jakimiś linkami, to po prostu nie wiem, albo ktoś się podszywa pod kogoś, na przykład pod jakiegoś waszego ulubionego youtubera. A, <laughs> o nie. A Fly to działa? Czekajcie. Który to Fly? Nie, nie działa niestety Flya tutaj. Aż taki anti-cheat słaby nie jest. I się zastanawiam tak trochę, czy nie zrobić własnego serwera Minecraft, po prostu Minecraft. Że tam skupię sobie i będziecie mogli sobie tam pograć, wiecie, spotkać się ze mną, z moim bratem, z innymi, sobie z kolegami pograć. O, czekajcie, teraz Bar- idziemy po Bartosz. Barteś! Barteś! No i na przykład czasami wam tak podskoczy. Przeciwnik będzie za, za niedługo w ogóle wam zrobię prezentację po rundzie Bedwars. Jak w ogóle wygląda to na P V P i na innych, tak? Bo to też jest ważne. Żeby się nie było, wiecie, że a Bedwarsy to jest dobre, tak. Macie anti-weba. Anti-weba wam też zaprezentuję. Patrzcie, idzie, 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 idzie. Tutaj. Ciekawe, czy by no fall zadziałał. Patrzcie tutaj. I uciekamy. <laughs> Goni nas? Chyba tak. Nie, dobra, w dupie nas ma. What the menda? Znaczy, przepraszam.
Ojej. Uchroniło nas. Tak. Jesteśmy bezpieczni. <laughs> I możecie też napisać, jak wam się podoba taki film, bo dawno takiego nie wstawiałem. I teraz coś tak czuję, że no ekipa ta, którą mieliśmy, się rozpadła, się większość pokłóciła albo coś. I jak na razie chyba nie zastanawiam, czy nie zostać przy Minecrafcie jak zawsze, przy Robloxie i takie, wiecie, standardowe co było, a nie jakieś, wiecie, co ja robiłem i bo potem było dużo kłótni, bo się kłócili ekipa nasza. Aha, minął raid do nas. I po prostu nam ekipa kłóciła i było bardzo dużo i przestali ze sobą rozmawiać. A przy tym jak oni się pokłócili, to i jeszcze do mnie przestali się odzywać. Co jest? Co jest za ziutek? Ziutek. Aha, za wysoko jest. A ja za żółtym zostałem! No i widzicie, tak? Jest dobrze. Anti-cheat nie wyrabia. A wy sobie winki zdobywacie i przy tym to jest taka też trochę lekka frajda, że tak powiem. Że ktoś się wkurza na to bardzo, jak, że... O, patrzcie, na przykład czasami ktoś na przykład wam napisze na, na M S G, że jesteście cheaterami, że przez ścianę zabijacie. I to fajne uczucie, wam powiem. Nie? Ja lubię tak na przykład, że tak ktoś do mnie napisze, coś, nie wiem, obraźliwego, że coś mu zrobiłem, nie? I to jest trochę takie żałosne i śmieszne. No i wygraliśmy. Bez lęk, ostro. Ora i oczywiście ja czasami tutaj anti-cheat, no działa, nie ukrywam. Na niektórych takich. Zobaczymy sobie. Send M C. Tutaj to w ogóle jest więcej cheaterów niż po prostu, żeby sobie pograć bez cheatów. Więc tutaj to nawet... O kurde, one mocno poszli, bo nam tutaj można nawet przez ściany bić, to wiecie.
A bo mam lepszy pomysł, co wam pokazać. Jak będziecie chcieli też tutorial, yy, jak mieć multikonta, to ja chętnie mogę zrobić wam. Tylko tam oczywiście za jakiś próg lajków, nie? <laughs>